Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w sobotni poranek. Już nie taki poranek, bo już jest godzina 8. Trochę żeśmy pospali, ale poszliśmy wczoraj bardzo późno też spać. Robię sobie kawkę i oczywiście rozsypałam aj tam, bo kawa mi się skończyła, wiecie? Skończyła mi się kawa. I tak sobie myślę, o, nie mam kawy. No dobra, szukam, szukam, bo byłam pewna, że jeszcze w ziarenkach mam taką do mielenia kawę, ale nie mam. No muszę coś kupić może w Lidlu albo gdzieś dzisiaj. Ale jeszcze miałam w zapasie tą, co kupowałam na jesieni, w zimę. Kawa mielona o smaku irlandzkiego kremu. No ja ją kupowałam w tym roku? Co chyba w tym roku. Jeszcze taka była dyniowa, pamiętam. Znaczy w tym roku kalendarzowym, szkolnym. Co ja gadam. I one były bardzo dobre. I ostatnio chyba już wypiłam tą pomarańczową. Ona była właśnie dyniowa, ale była bardzo dobra. No. A teraz patrzę, znalazłam jeszcze to, miałam schomikowaną, więc dobrze, bo tak to bym nie miała, słuchajcie, kawy. Zapraszam Was na kolejnego vloga. Idziemy wypić, zrobić sobie kawkę, wypić, a co później, to później. Oj, przewróciła mi się ta <laughs> no, pompka. Dobra, będę musiała tam wejść, ale chciałam Wam pokazać te malutkie rybki, takie co Wam pokazywałam, co są w oczku. To one będą z tych koi jednak, bo one zmieniają kolory. Jedna jest taka już prawie, o widzicie, tutaj płynie, widzicie? Zobaczcie, biało, taka czerwona. To jednak są te koi, bo nawet Paweł mówił, a to może ktoś tam kaczka <laughs> jakaś przyniosła jakieś jaja czy coś i wiecie, ale nie, nie, nie. To jednak są te na pewno rybki i to będą koi, więc ich było chyba 12 albo 15 sztuk, jak liczyłam wtedy, już nie pamiętam. Ale jedna jest szara, jedną białą patrzyłam, jedną już czerwoną, więc one już zmieniają kolory i no po prostu super. <laughs> Zobaczcie, ile os jest. Mają tutaj raj. Czekajcie, to osy czy to pszczoły od sąsiada? Nie, osy, osy. Bo mają gniazdo, bo też pszczoły czasami przylatują od sąsiada. Z ula tutaj się poić, ale no. Mają gdzieś tam gniazdo, trzeba to gniazdo zlikwidować, bo tutaj strach po prostu przebywać w tym ulu. No, ul się zrobił w wodzie. Patrzcie, jak rybki pięknie pływają. Dam im tutaj jeść i może zaraz tutaj do nas przypłyną.
Dzisiaj jadę właśnie do mamy, to wezmę sobie, chociaż ten spławik w miarę stoi, ale mały ciężarek potrzebny i będzie ładnie sztywno stał. No, kaczucha pływa i miałam tych śmieci. O, patrzcie, zobaczcie, patrzcie, widzicie? Tutaj ile ich jest, zobaczcie, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, chyba z 10 ich płynie. Jedna biała i w prążki, ale będzie tych rybek. Widzicie, widzicie? No, woda jest przejrzysta, bardzo ładna woda jest, ale oczywiście osad jest, no ale ten osad to jest taki z automatu się robi, ten osad, no tego osadu się nie pozbędę, nie będę tego czyściła, żeby było widać folię, bo to bez sensu, no to musi być taki osad tutaj dla tych rybek. Ale zobaczcie, jak sobie, ja będę tak siedziała, nie będę się ruszać, to może coś tutaj nam podjedzą, bo one tak fajnie jedzą. O, widzicie, jaka malutka biała? Tam złota jakaś, fajnie. Fajnie, fajnie, to już nie będę musiała kupować. Tylko gorzej, jak się jeszcze w tym roku rozmnożą. <laughs> Będę musiała komuś odstąpić. Koza się drze, bo już mnie zobaczyła. Ona jak mnie widzi, to ona się drze. Albo jak mnie nie widzi za długo, to też się drze. Zobaczymy, czy rybki do nas przypłyną. I woda bardzo przejrzysta, dno nawet widać. Nie wiem, czy wy to na kamerze widzicie. Dzisiaj to też nie będę miała kiedy, jutro się wezmę i te szumowiny właśnie sobie powybieram i będzie tak ładnie. No, na wodzie, ale fajnie. Cieszę się, że to oczko sobie powiększyłam. Jeszcze sobie tutaj na tym pomoście zrobię te takie, no, z tym sznurkiem, jak wam mówiłam, to w tym tygodniu może się za to wezmę i będzie super. Tu trzeba kamieni podokładać, mam trochę, tylko wiecie, no muszę się za to wziąć. No patrzcie, no nie chcą przypłynąć do nas, no. A i tam nie chcą na jedzenie przypłynąć. Dobra, posiedzę chwilę i zobaczymy, czy przypłyną. Tam już widzę pączek od lilii, widzicie? Nie wiem, czy widzicie w wodzie tego pączka. Będzie kwiatuszek. Tutaj jeden już był, ale już chyba się zamknął? No, zamknął się, ale pewnie się otworzy, jak będzie ciepło. O, cicho, cicho, płyną. No chodźcie, chodźcie. One tak fajnie jedzą z tego koła to jedzenie. Aż się czasami rzucają do góry. Wiecie, że one podskakują normalnie do góry, wyskakują czasami. O, cicho, cicho. Nic nie będę mówić.
Patrzcie, jaki duży płynie. Rekin popłynął. One chyba nie są, słuchajcie, głodne. Chyba nie są głodne te ryby, ja nie wiem. Te malutkie takie słodkie są. Oj, oj, oj. I przy oczku mam mnóstwo roboty. Muszę właśnie sobie tutaj, no bo tam jest jeszcze nieskończone. O, patrzcie, jaki wielki rekin. Ale fajnie tak popatrzeć, jak one pływają. Super, powiem wam. Ale tam malutka, widzicie? Aha, fajna. Fajnie tak popatrzeć, nawet jak wiatr wieje, to ta woda tak taki fajny ma, wiecie, fale takie się fajne robią, miło popatrzeć. Ale muszę wejść tam, podnieść tą. No. Bo mi się przekrzywiło, chyba źle zabezpieczyłam i mi się to przekrzywiło. No, ta fontanna. Nie są głodne, nie ma ich. Nie ma ich. Poszły na dno, gorąco. Trochę dolałam też zimnej wody, więc mają ochłodę. No dobra, może wieczorem jak im dam i będą chciały wieczorem. One więcej jedzą wieczorem, zauważyłam, bo ja już też kiedyś im rano dawałam i tak nie bardzo. Widzę, że wieczorem mają lepszy apetyt po całym dniu. No dobra, trzeba iść się wziąć za jakąś robotę. I tyle, to idziemy. Nie chcą pokazać, jak jedzą. To idziemy. Zaraz do ciebie przyjdę, kuzo. O, tutaj jest ta lilia. Gdzie ona nam się schowała? O, widzicie? Czekajcie. Wezmę drugą ręką. O, no chodź. No taka jesteś śliczna. No rozwijaj się, rozwijaj. No. Fajnie się to przyjęło. Te też się fajnie przyjęły. No dobra, lecimy do domu coś porobić. Przyszłam pół godziny później. Wszystko wyjedzone. A to cwaniaki jakie, patrzcie. Patrzcie, jakie to cwaniaki. No, tylko mnie nie było i od razu wszystko zjadły. Ale jeszcze ich uchwycę. Najwyżej wiecie co? One się tak trochę, no zależy tam jaki mają humor. Czasem się boją, czasem nie, no tak różnie. Ja ich uchwycę, najwyżej kamerę postawię i <laughs> będę ich nagrywać, bo bardzo fajnie tutaj się zachowują. Jak mnie oczywiście nie ma. Jemy obiadek, spaghetti z mizerią. Smacznego.
Niam, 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 niam.
Bruno.
Laura wystraszyła teraz.
Nie, nie, jedzą, jedzą. Patrz, widzisz? Zobacz, one wieczorem bardziej jedzą. Rano nie chciały jeść, wiesz?
No to normalne.
Tak? A, rano im dałam, chciałam nagrać ich i w ogóle nie było.
A, nie gryź, Bruno.
Patrz, jak teraz.
Nie gryź, Bruno.
Trzeba im więcej przynieść, za mało, za mało mają.
Bruno, wariacie jeden, nie gryź.
Bruno.
Bruno.
Bruno. Bruno. Na YouTubie będziesz. Uśmiechnij się. Zachowuj się, chłopie. No, sławny będziesz. Cicho, no bo odstraszam. Cicho, zobacz, patrz. Zobacz, patrz, jak jedzą ładnie. No przestań go wiskać, no. Trzeba im więcej przynieść chyba, za mało mają. Fajnie widać, nie? I te malutkie nawet już chyba jedzą. Lisek, ty się relaksujesz? Na huśtawce? Lisek? Tak? No i tutaj, tu cię wytnę. Oj, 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 oj. A kto tutaj jeszcze siedzi? Pulpecik też siedzi, tak. Pulpecik siedzi. Tak, i Niunia siedzi, i Lisek. Wszyscy siedzą. U Lisek tak, kochany. No i Pulpecik. Wszyscy tutaj są przy oczku, tak. Wieczór spędzają przy oczku, tak? Wszyscy. Wszyscy. Tak. Ale mrucy, co? Ale mluci. Ale mluci. Lisek. Ale co tak świerszcze grają, tak? O, jaka już noc się robi, prawda? Ciemno zaraz będzie. Tak. Niunia. Słoneczny patrol. Ty, Paweł, zobacz. Niunia, jak ten słoneczny patrol, nie? Tak? Czekajcie. Aj! No dobrze, no. Ja też cię kocham. No, ciebie też. I ciebie też. Ciebie też.
Bruno, nie gryź.
Wszystkich.
Puść.
Wszystkich, tak, wszystkich.
Buzię.
Bruno, nie za dobrze ci? Ogon moczysz? O. O. <laughs> Poszedł. Gdzie on poszedł? A, po zabawkę poszedł. O, idzie zabawką, idzie. No. I będzie się, on jeszcze trochę to się będzie tu kąpał. Bruno, to weź mu rzuć.
No to zabierz mu to, daj.
No to zabierz mu.
No daj.
Ajajajaj. Ta, rzuć mu do wody, to się skąpie i dziur porobi, nie? No na pewno. Brunek.
Daj zabawkę, siad. Siad, Bruno, siad. O tak, dobry piesek, daj zabawkę panci. Daj zabawkę. Daj. O, jaką masz ładną. Nie zapominaj, kto ci kupił tą zabawkę. Dawaj to. Dawaj to. Bruno. Sonia to grzeczna. Sonia to grzeczna. Idziemy spać zaraz, tak? Idziemy spać. Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym vlogu. To znaczy chyba się już z wami witałam dzisiaj tą kawą. Znaczy tą kawą to się witałam z wami 2 dni wcześniej. I potem już przez 2 dni oczywiście nic nie nagrałam. No. Będę skręcać pergolę. Był weekend, nie nagrywałam. W niedzielę to już w ogóle. W sobotę. Nie. Nie, nagrywałam w sobotę. Przy oczku chyba te zwierzaki, coś tam skleciłam. Przyszłam wziąć się za złożenie tej pergoli, którą kupiłam. I wam pokażę, gdzie ją postawię. Tylko tutaj patrzę, bo tak, tu jest F. F idzie tak, a E idzie tak. Ok. Muszę sobie, wiecie, segregować, żeby mi się nie pomieszały. A to jest G. A G gdzie idzie? Aha, G idzie na dół. Wszystko jasne. To idzie na dół. A to jest E. E na boki. Dobra, ale oczywiście potrzebuję jeszcze śrubokręta. Zaczynamy od tego. Oczywiście nie będę wszystkiego skręcać tutaj na wizji, bo to bez sensu. Czekaj ta. Czekaj ta, czekaj ta. G. G. E. Najgorzej to złapać pierwszy poziom. Aha. E. Nie, nie. To idzie w to. Tak, to idzie w to. I to w to. No i dobra. I śrubokręt gdzieś tutaj też mam. U mnie dzisiaj jest poniedziałek. Dzisiaj jest poniedziałek. Już jest godzina w ogóle 15:20. Laura dzisiaj jest na półkoloniach w Stadninie do 17, od 8:30. No ale powiem wam, że ledwo wstała. Ledwo wstała. No bo musiała wstać rano, tak jakby do szkoły szła.
Więc wiecie. Ale jakoś wstała, poszła. Koło 17 będę po nią jechać. Mam nadzieję, że jej się spodoba. No tylko wiecie, powiem wam, że ta pogoda nie dopisuje. Znaczy ogólnie dopisuje. Nie ma upałów, jest fajnie, tak wiecie, przyjemnie na dworzu. Ale jak patrzyłam na pogodę, no to miało padać przez cały tydzień. Ja sobie pomyślałam, no kurczę, no szkoda, bo akurat idą i ona z koleżankami dwiema z klasy poszła na te półkolonie. No mówię, kurczę, no i poszło na te kolonie i deszcz będzie cały tydzień, to nie skorzystają, a tam i basen, i rowery, i wszystko. No jak szkoda. Ale dzisiaj pogoda im dopisała. Na mojej pogodzie dzisiaj pokazywało przez cały dzień 90% opadów deszczu, 50% opadów deszczu. Tak od 50 do 90, no to 90 no to już jest dużo. Dużo. I powiem wam, że nie spadła kropla od samego rana. Teraz troszeczkę tak pokropiło, taka mrzaweczka przeszła, o taka fala mrzawki i to wszystko. Więc fajnie i jest dosyć duszno i dosyć parno. Zobaczymy, jak to będzie jutro. No mam nadzieję, że się nie sprawdzi przez ten tydzień ta pogoda. Niech pada oczywiście, bo deszcz jest potrzebny. Jest tak strasznie sucho, deszcz jest potrzebny i musi popadać, ale słuchajcie, niech popada, jak ona <laughs> wróci po prostu, to niech pada. Albo w nocy niech pada, a w ciągu dnia jednak, <laughs> żeby nie padało. A już w przyszłym tygodniu to może lać cały tydzień, no. A póki co to tak szkoda byłoby tych dzieciaków, żeby właśnie w ten deszcz... No, ale rano jak pojechaliśmy, bo tam jest taka świetlica na dworzu, nie wiem, może mi się uda coś tam nagrać, chociaż tam już była nieraz, to wam chyba pokazywałam coś, nie pamiętam, też tak głupio z kamerą tam latać. Taka świetlica zrobiona na ala stajnie. I tam pani dzisiaj właśnie mówi, że dodatkowy namiot właśnie rozkładali, taki wiecie, no taki co, no taki duży namiot rozkładali rezerwowo, żeby w razie co jakiś tym ulew czy czegoś, bo sporo tych dzieci chyba tam właśnie miało być, to żeby się mogli pomieścić, albo wiecie, tu jakieś, bo tam tańce, jakieś zabawy ruchome, to żeby pewnie tu pod tym mieli, a tam tylko jakiś poczęstunek, bo tam są stoliki, taka czytelnia zrobiona, bardzo fajnie tam jest. No i rozkładali właśnie namiot, ale ten, no ale dzisiaj to im się pogoda udała. Parno jest duszno, więc fajnie, dobrze, że też nie ma takiego upału, bo tam to, wiecie, samo słońce, to też byłoby tak, że oni by się tam normalnie parowali i gotowali. No i oczywiście tam Jazda konna jest, między innymi w tym, no różne zabawy, wycieczki rowerowe, jazda konna, no i tam różne takie rzeczy związane z końmi. No i takie tam, nie? Więc fajnie. Dobra, nie rozgaduję się, muszę wstać, bo ja sobie tutaj na pomościku usiadłam. Muszę wstać, zacznę to skręcać, poskręcam to i Wam pokażę, ale na razie to się muszę rozłączyć, więc do później. I tak na razie ją postawiłam tutaj. I właśnie jak się będzie wchodziło na ten kładkę, to tu będzie ta pergola. Tylko ona jeszcze jest nieustawiona. Trochę ją w ziemię będę musiała sobie wbić. Co ja chciałam powiedzieć? No i ona będzie troszeczkę tu bardziej w tą stronę, tu bardziej. No i tutaj róże, żeby się po niej pieły i fajnie ją oblecą. Albo będzie stała może tak jak tutaj, jak już ten jest takie te kostki, bo tu mam trawę. Najwyżej tą trawę bym wykopała. Tutaj mam szałwię, ale ona mi coś przyschła. Nie wiem, czy ona mi za rok, może mi odbije. I tu bym posadziła może różę i tam tak samo. I tak sobie będzie się pięło. I ona ma taką górę, taką, o, widzicie? Takie, o, półkole takie stożkowate i na czubek jeszcze idzie taka dekoracja. Czekajcie. O, taka dekoracja, no nie widać, o, no może, o, taka dekoracja idzie do wkręcenia jeszcze na górę. I zaraz to tam jeszcze już dokończę, później, bo zaraz muszę jechać, ale mniej więcej to tak wygląda. I powiem Wam, że tą pergolę, co kupiłam poprzednio, co stoi przed tarasem, to ona miała takie haki, że się tutaj montowało takie jakby zaczepy na śrubki i się wbijało kołek w ziemię i żeby ona sztywna stała, tutaj nic takiego nie ma. Więc tak, i teraz jeszcze pomyślę, czy tą postawię, jak się wchodzi na taras, a tą półokrągłą przyniosę tu. Bo chyba będzie ta lepiej przy tarasie wyglądała, a tutaj tą taką zwykłą półokrągłą postawię. No, bo tutaj mam tą taką, wiecie, półokrągłą, zwykłą taką na tarasie i chyba będzie lepiej pasowała ta tam, a tamta tutaj przed domem. Zobaczymy, ale to już nie teraz. Póki co to idę, bo muszę zaraz jechać po Laurę. Tak się, słuchajcie, zrobiło parno na dworzu. Taka duchota, że ja się cała zagrzałam. Włączę sobie żabę, bo zamontowałam żabę, bo przecież postawiłam ją, tą żabę i zapomniałam o niej, że ją mam i tak ją na razie postawiłam zobaczyć, jak to będzie.
I na razie ją postawiłam tak byle jak, że jak woda filtruje, to żeby powietrze też było dla rybek. Więc ona tak stoi, bo stoi. Trzeba ją poprawić i Paweł powiedział, że ja bym chciała, żeby woda po kamieniach spływała i bezpośrednio tutaj do wody takie bąbelki, żeby się robiły, takie tlen. Ale Paweł mówi, że może jak będzie miał urlop najprędzej, to albo ja sobie sama to zrobię, tylko żeby mi tam no, pokazał, ale to jest do ogarnięcia. Taki rowek zrobić sobie z kamieni, taką jakby z kamieni rynienkę, żeby po tym spływała i taki uskok i do wody, żeby ta woda zlatywała, bo by to fajnie wyglądało. Pokażę wam tą żabę i zaraz trzeba jechać. O. I znowu mi tu zarosło, mam już kamienie naszykowane, żeby tam dokończyć. Tu mi zarosło, ale patrzcie, jak mi wyrosły te skalniaczki, takie kupiłam w zeszłym roku skalniaczki. One normalnie taka palma z nich wyrosła. Dziwne, ja nie wiedziałam, że to tak będzie rosnąć. Tu mam jakąś trawę, nie wiem skąd ja to wzięłam, z tamtej strony nie mam, chyba ją stąd zabiorę. O, widzicie? I taka mi palma tu wyszła. I z tamtej strony też. No. I tam też, tam jest mnóstwo tych żółtych. No, Marcinek, no, troszeczkę mi widzę, przysycha od spodu, może mało wody ma, bo przecież w ogóle jest sucho, to prawie nic nie pada. Tam w owocach to mam małpi gaj. No i tu muszę przyjść sobie popielić, powyrywać to, ale to już nie teraz. Dobra. To tyle. No i filtr się sprawdza superowy. I co odkryłam? Teraz wam nie pokażę. Znaczy odkryłam. Po prostu doinstruowałam się. Nie trzeba odkręcać, bo my raz to odkręciliśmy i wyjęliśmy ten filtr i go myliśmy po prostu ze środka. Płukaliśmy, tam są takie gąbki, a to wystarczy, wiecie, tym pokrętłem. Ze 2-3 razy w jedną, w drugą, parę razy tak pokręcić i właśnie z tego, bo tu pobiera wodę, tu wypuszcza i z tego, co wypuszcza, i wychodzi cały syf, taki syf, słuchajcie, że ja wam kiedyś pokażę, jaki syf wychodzi, ale oczywiście nie może być to wpuszczone do oczka, tylko trzeba to, wiecie, odkręcić. O, ziabucha, zobaczcie, siedzi zielona, ona tutaj już mieszka. Trzeba to odkręcić i tą wodę, wiecie, rzucić tam i to chwilę, moment wyleci ta woda, dopóki nie będzie leciała czysta i z powrotem można już tutaj filtrować. Tylko wtedy trzeba tej wody dolać, bo wiadomo, pobiera się tą wodę z oczka. No ale dobra. Idę się umyć ręce i jadę po naszą kierowniczkę. Jadę już po Laurę.
Już jest 17 dochodzi. Ale się żar zrobił. Parówa normalnie, a nie jadę sama. Zobaczcie, kto ze mną jest. Kto to ze mną tutaj jest? Pokaż się tu, nie na kolana. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Nie widać. Misia jedzie ze mną. Laurze zrobimy niespodziankę. Się Laura nie spodziewa, że Misia po nią przyjedzie, tak? Gdzie ty jedziesz? A mówię, wezmę ją. Laura to mi się tak wytresowała, że sobie nawet nie zdajecie sprawy. Misia za Laurą chodzi krok w krok. To jest jej po miśku ukochany pies, bo tak to był przecież misiek, teraz ona. <laughs> I powiem wam, że tak ją wytresowała. Ona się jej tak słucha. Ona jest w ogóle, ona jest taka grzeczna, posłuszna, bo tamta cała reszta to jest nieposłuszna. A ona jest, to jest tak posłusznym psem, że naprawdę jestem, wiecie, no zdziwiona, no bo cztery psy niby te same, a cztery psy te same, a jakie charaktery zupełnie mają te psy inne. No, zrobili u nas drogę. W zeszłym tygodniu nawieźli mnóstwo kamieni, wyrównali. No co prawda takie echo szum jest, no bo to się jedzie po tych kamieniach, to tłucze, ale już nie ma takich, wiecie, ubojów, jak ja to mówię, z tych dziur, że w miarę, w miarę. Nie jest, słuchajcie, tragicznie. Walec przyjechał, ale ten walec mógłby jeszcze przyjechać. Na przykład jakby deszcz spadł i po deszczu ten walec mógłby przyjechać, to wiecie, byłoby jeszcze lepiej, bo by te kamienie trochę poubijał, a tak to one są, no niby ubite, ale są też na wierzchu. Dobra, jedziemy, nie gadamy. Patrzcie, jaki ładny bocianek sobie chodzi. Biedny, jedzonka szuka.
Jak misia się patrzy.
O, misia to by go już popędziła pewnie. Dobra, jedziemy.